Dzień dobry, dzień dobry. Po kilku odcinkach, gdzie tutaj mnie nie było, wracam do tego pomieszczenia, aby dzisiaj zdać Wam, jak zawsze w planach mam krótką, ale będzie to zapewne dłuższa relacja z tego, co się dzieje tutaj w tych klatkach rozrodczych. Po pierwsze, spieszę z informacją, bo tam mnie dopytywaliście wcześniej w komentarzach odnośnie wielkości klatek. Już kiedyś o tym mówiłem, ale powiem jeszcze raz. Tutaj rozrodcze, gdzie są mamuśki z maluchami, sto dwadzieścia pięć na sto dwadzieścia pięć, wysokości jest około chyba sześćdziesiąt dwa albo sześćdziesiąt trzy centymetry. Tamte klatki pojedyncze, gdzie są te kuwety plastikowe, jest to klatka siedemdziesiąt dwa na dziewięćdziesiąt i wysokości również są sześćdziesiątki. Natomiast te większe, gdzie są szuflady, te ze sklejki, to są wymiary sto dwadzieścia na osiemdziesiąt trzy. I takimi trzema gabarytami operuję. Pomieszczenie, gdzie są mamki, co był pokazywany odcinek ostatnio, to jest docelowo najwięcej jest klatek sto na sześćdziesiąt centymetrów, ale jest też kilka tych takich dłuższych sto dwadzieścia na sześćdziesiąt. To takie są, bo to są pozostałości klatki po Belgach, tam kiedyś Belgi były, także gabaryt został z tamtych królików. Co do tego pomieszczenia, gdzie jesteśmy obecnie, wczorajszy dzień dokładnie był dniem dosyć burzliwym. Dosyć burzliwym z tego tytułu, iż miałem siedem samic, osiem, bo jeszcze jedna się nie wykociła, ale siedem było w bardzo zbliżonym terminie, ósma jeszcze czeka, wykotowym. Niektóre samice miały pierwszą swoją szansę, czyli były po prostu ich pierwsze zakoty. Niektóre dostały kolejną szansę, bo poprzednie zmarnowały. No i zaraz Wam pokrótce staram, postaram się przybliżyć, jak wygląda sytuacja, która jak szansę swoją wykorzystała. Więc jedziemy od góry. Jest tu samica o numerze W dwa cztery cztery sto dwadzieścia cztery. Z końca kwietnia samiczka. Ona urodziła trzynaście maluchów. Ósemka została u niej. Piątka powędrowała do mamki. Pierwotnie były u innej Belgijki, ale widziałem, że w ogóle nie ma ta samica zainteresowania żadnego, bo sama straciła swój miot, zaraz pokażę Wam, która. Więc w międzyczasie okociła się mamka i poszła do mamki, ósemka została u niej, także ona swoją pierwszą szansę zobaczymy. Na razie wykorzystuje dobrze. Tu mam samicę W dwa dwa cztery siedem jeden z trzema maluchami. Ona już niedługo w ogóle jedzie do nowego domu, dwa tygodnie jeszcze tutaj u mnie jest i będzie opuszczała moją hodowlę. I tutaj mamy samicę W dwa trzy cztery sto jeden, która właśnie, wspominałem wcześniej, najpierw trafiły docelowo do niej maluchy od tej sto dwudziestki czwórki, pięć sztuk trafiło, bo ona swoich przez cały dzień, ona jako pierwsza się zaczęła kocić, to bodajże było w czwartek, Łącznie wyrzuciłem do psów czternaście młodych. Ładnych, dużych młodych. Przyszedłem z nocy, było pięć. Zrobiła słabe gniazdo, porozchodziły się. Jak zawsze dałem oksytocynę. Zawsze daję, bo jeszcze tym bardziej, że widziałem, że są maluchy. I tak przez cały dzień stopniowo z siebie wyrzucała. Finalnie wynik jej się zakończył na czternastu maluchach, wszystkie nieżywe. Także ona na razie swojej pierwszej szansy nie wykorzystała, ale z racji, że jest to całkiem młoda samica, bo to jest królik z końca marca, także na pewno dostanie drugą szansę. Tylko no nie miała łatwego wykotu, to na razie jej daję jeszcze takie dwa trzy dni, żeby te ciało wróciło do pełnej sprawności, bo pierwszy dzień w ogóle praktycznie nie jadła. Teraz patrzę, zaczyna cokolwiek już podjadać. Jak wróci jej apetyt, to znowu pójdzie do samca i staram się każdej samicy dawać trzy szanse. Nawet jak dwie zmarnuję, to jeszcze trzecią jej dać, więc ta dopiero pierwszą swoją wykorzystała. Tu jest samica W dwa dwa trzy siedem siedem, dwulatka. Wspominałem Wam już, że w tamtym sezonie wychowywała fajnie młode, w tym straciła pokarm po tygodniu i teraz tam w rogu ma gniazdko, cztery maluchy żywe. Jeden się urodził nieżywy, bo był taki mega duży, także poleciał, więc ona wykorzystuje kolejne podejście w tym sezonie. Zobaczymy, jak to się u niej wszystko wyklaruje. Tu jest samica W dwa trzy trzysta pięćdziesiąt dziewięć, która właśnie jest jedno, tą ostatnią, która jeszcze oczekuje na wykot, więc na razie nie mogę nic więcej powiedzieć o niej. A tu jest mamka szynszylowa. Mamka, to nie jest Belg, ona tam ma geny Belga, ale jest mamką, jakieś geny Termonda, tylko ojciec jej, jeżeli dobrze pamiętam, to był szynszyl Belg, jeśli nie dziadek. I ona ma cztery maluchy Belgii podrzucone na wychowanie. Także to są nie jej dzieci, ale bardzo dobrze swoją funkcję wypełnia. Tu jest samica od Mateusza Markowskiego, ta z końca czerwca, ona była kryta i myślę, że jest kotna. Jeszcze jej nie sprawdzałem, trochę jeszcze mam za wcześnie, ale tak widzę po zachowaniu i zarówno pod, pod względem grzebania, jak i pod tym względem, jak ja wkładam rękę do niej, że coś na rzeczy może być. Tu mam samicę W dwa trzy cztery sto czternaście. Ona ma swoje dwa maluchy. Miała ich dużo, pamiętacie, ja wam mówiłem, ona chyba urodziła trzynaście. I stopniowo odpadały, odpadały, odpadały. Także pierwszą szansę wykorzystała bardzo słabo, bo ma dwa małe, ale słabo się spisała, więc już okryję na następne podejście. Zobaczymy, jak się pokaże jej druga szansa. Tu mam taką wielką samicę W dwa dwanaście trzy siedem. Ona urodziła dwa swoje maluchy. Dwa maluchy, ale tylko jeden był żywy, natomiast ten drugi, co go wyrzuciłem nieżywego, to wierzcie lub nie, ale był wielkości dłoni.
Było ich tylko dwóch, a dodam tylko, że ta samica <laughs> ważyłem ją jakiś czas temu przed wykotem, już ma ponad jedenaście kilogramów. Finalnie w tym kotniku znajdują się cztery, trzy maluchy, przepraszam bardzo. Trzy maluchy, jeden jej i dwa od innej samicy, od takiej też dwulatki, która się wykociła, ale nie zrobiła gniazdo. Dojdę do niej za niedługo, także zobaczymy. No to, to jest, wiecie, wszystko to jest świeży, świeży temat, bo to są dzień, dwa, te maluchy mają, także na razie tylko mogę powiedzieć, że tak są wykoty, bo być może za tydzień już nic z tego nie będzie, wszystkie powypadają i żadnego młodego nie będę miał już od tych samic. Tu na górze mam samicę W dwa dwa cztery pięć siedem, ona ma drugie podejście swoje i ma cztery maluchy żywe w kotniku. Zobaczymy, bo ona była, brzydko się zachowała za pierwszym razem, znaczy brzydko, nie wylizała ich z tych worków, z tych błon po prostu się podusiły. Ja nie zdążyłem wejść, tylko jeden wtedy żył, no ale do, finalnie poleciały. Tu jest samica od Mariusza Reitnera, kwietniowa królica po moim samcu i po Mariusza samicy. Ona ma takich sześć małych brzdąców, to są króliki trzy i pół tygodnia, coś takiego mają. Ojciec ich to samiec od Rafała Franczyka, także taka szóstka, zobaczymy jak ona sobie po-, poradzi i co to z nich dalej wyjdzie. Przechodzimy dalej i tu jest taka mega uszatka, pokazywałem ją na Facebooku i tam wzbudziła duże zainteresowanie. W dwa cztery cztery sto trzydzieści siedem. Tutaj, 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 przy samym, praktycznie przy samym wejściu. pięć albo sześć maluchów ma. Kurczę, nie chcę teraz kołać. Tak mi się wydaje. Coś takiego, pięć albo sześć. No nie wiem, nie chcę przestrzelić. Tu jest samica W dwa dwa cztery sześć osiem. No i ona już za tydzień pewnie będzie opuszczała moją hodowlę. Ona ma tutaj pięć maluchów i pięć jej maluchów za niedługo pokażę, są u mamki, ale to w następnym pionie. Urodziła łącznie jedenaście sztuk. Całą jedenastkę udało się uratować. Tutaj od niej jednego odrzuciłem, bo był, miał złamaną łapkę, ale to dopiero jak wyszły z puchu, to zobaczyłem. Także on odpadł i zostało pięć z nią. I tu jest właśnie ta samica, co wspominałem, że ta dwanaście trzy siedem chowa jej młode. To jest o numerze, ta jest trzy trzy sto cztery. I ona urodziła gdzieś tam pod ścianą w słomie bez gniazda, tylko zacząłem tak jak to zawsze, jak sprawdzam po wykocie na czuja, a widziałem, że był wykot w ogóle, bo ślady krwi, więc już mnie to zaraz zaintrygowało, że coś się zadziało. Sprawdzałem i, i po prostu w słomie maluchy były, także szybko ratowałem, a tamta samica akurat na równi wykot miała, także było pod co podrzucić i się uratowały. Tu jest samica W dwa dwa cztery siedem trzy. Samica, matka tych właśnie, co ta szynszylka chowa, część, która też chyba miała jedenaście albo coś takiego maluchów. I z tych jej maluchów zostały tylko dwa, bo te dwa też są podrzucone nie jej. I to jeszcze dwa, któremu jednemu o tak załatwiła uch-, uszy, drugiemu obgryzła czubek ucha, także ona nie sprawdziła się w pierwszej szansie, dostanie drugą szansę, zobaczymy jak ją wykorzysta, nawet już dos-, zaczyna dostawać, bo już ją kryje, na drugie podejście, na, drugie, na drugą szansę, tak jak wspomniałem. No i teraz od niej zależy, czy Pałeczka, można powiedzieć, jest po jej stronie. Czy to szansę wykorzysta, czy też jej nie wykorzysta w ogóle. I tutaj jest wspomniana reszta miotu od samicy W dwa dwa cztery sześć osiem, czyli od niej, tylko pięć sztuk przy mamce. Mamka jest szara, ale jest mamką, nie jest Belgiem i pięć takich łepali. I to są króliki sześciotygodniowe. Sześć i parę dni, bo one się rodziły w połowie grudnia. Także no całkiem, ale to jak, jakie jest porównanie, jak mamki to są po prostu fenomeny, ile one mają mleka, żeby te króliki wykarmić, te są sporo większe od tych, co są przy matce, mimo że te przy matce nie są jakieś niedożywione, to ten no, biją je na głowę. I tu ostatnia samica, stara, <laughs> ciężko to powiedzieć, półtora roczna od Mateusza Markowskiego, ale stara u mnie stażem, bo jest u mnie już prawie rok. I kolejne jej młode, to jest matka tamtej, tej cztery czterysta dwadzieścia cztery, to jest jej mamuśka. Jej mamuśka z kolejnymi swoimi maluchami, ma cztery sztuki, urodziła cztery sztuki, chowa cztery sztuki, ale jeden pewnie zaraz odpadnie, zaraz wam pokażę dlaczego. O, o, jakby tu podszedł. Taki to mówię, słabo ostrość mi się łapie, może teraz przyjdzie. O, widzicie? Ropień ma na szyi. Nie wiem od czego, bo sprawdzałem od razu zęby, wszystko ok. Musiał się chyba gdzieś zakłuć, o coś uderzyć i taki brzydki ropień mu się zrobił, także u takiego malucha to ja nie będę tutaj z tym ropieniem cudował. Tutaj to już natura niech odgrywa kluczową rolę, selekcja naturalna, co, co ma być, to będzie. Niech już samo się decyduje. Ja nie będę podejmował decyzji, on dostał ode mnie szansę, nie likwidowałem go, ale myślę, że natura ma dla niego inny scenariusz i raczej żywot jego już jest z góry przesądzony. Także, co by nie było, mamy początek lutego. Sytuacja wygląda u mnie tak, iż licznik dzięki jesieni, to jesień mi uratowała, brzydko mówiąc, tyłek, wrzesień, październik, listopad. Trochę grudnia, bo tutaj trochę grudnia jest, ale tamte były miesiące bardziej obfitujące w maluchy. One mi naprawdę no, zrobiły, że tych królików maluchów mam tam z siedemdziesiąt parę pewnie. Nie chcę, prze, nie chcę prze, prze, przestrzelić tej kwoty, <laughs> liczby dokładnie mówiąc, nie kwoty. Koko, uciekaj! To jest Koko, jakbyście nie znali. Taka pomocnica, chociaż ona pomocnica jest, ale do jedzenia, dlatego ona już tu chodzi, szuka, bo jest w rytmie firmy utylizacyjnej. Maluchów trochę ostatnimi czasy razem z Rokiem dostali, dlatego tak kręcą po zapachach, gdzie tu w klatce się coś działo, to one wyszukują. siedemdziesiąt mam takich, to są te biegające po klatce. Nie liczyłem do tej puli ani jednego z tych w puchu, bo według mnie yy, to jest taki etap, myślę, że ci, co hodują króliki, to wiedzą, że tak naprawdę takie puchowe króliki to dzisiaj są, a jutro może całego miotu już nie być, samica może zostawić, może wejść nasikać, przestać karmić, zmarznąć, no różne cudawianki się mogą zadziać. O takich królikach będę mówił, że je mam, jak zacznę wychodzić z gniazda, będę chodzić po klatce, to wtedy będę mówił, że przybyły.
Wykotów parę było, jak widzicie, dwie samice totalnie znowu się nie, znaczy znowu, jedna się w ogóle nie spisała pierwszy raz, a druga ta trzy trzysta cztery, no nie wiem, o co jej chodziło, no ale trudno, no tak też bywa, ten rok jest dziwny, jak rozmawiam tutaj z różnymi znajomymi, no to są różne sytuacje i u nich tak samo się dzieje niefajnie, więc dostaną jeszcze szansę, jeszcze nie jest bardzo późno, także na marzec, jak to wszystko dobrze by się spięło, to powinny być te drugie wykoty. Teraz na pewno nie omieszkam, bo tam pamiętacie, w zeszłym odcinku pokazywałem, mamki termontki mają full swoich maluchów. Te maluchy już są takie, chodzą po klatce, zaczynają coś skubać. Mamka nie musi długo siedzieć z maluchami swoimi, te maluchy szybciej mogą normalnie, naturalnie same zacząć funkcjonować bez pomocy swojej mamusi. Także myślę, że tak jak wspomniałem, ta tutaj z trzy czterysta jeden, ta trzy trzysta cztery, że one dwa dni dostaną wolnego, pokryję w międzyczasie ze dwie termontki i one pójdą na równi z nimi. Teraz już miałem tą sytuację taką, że tych samic było kilka Belgijek do wykotu, miałem mo- możliwość rotacji. Jak ta nie dała rady, to do innej przerzucałem, tym bardziej jak jedna miała miot obfitujący w młode, druga była trochę mniej. Ale jeżeli pójdą tutaj te dwie same samice, a znowu im coś by się noga powinęła, to chociaż mamka uratuje maluchy. Także dziewczyny tam w pogotowiu będą, mam nadzieję, przygotowane, te aby się dobrze zakociły. Tu zobaczymy następną szansę, one dostaną i zobaczymy, czy tą szansę wykorzystają, czy też po prostu w przypadku tej młodej jeszcze mogę dać jej trzecią szansę, ale jak już dwulatka teraz by drugi raz pod rząd, pod rząd mi spierniczyła wykot, to myślę, że inaczej już będziemy wtedy na siebie patrzeć. W międzyczasie mam nadzieję, że się koci tamta Mateusza samica. siedemdziesiątka trójka, sto czternastka były kryte około tygodnia, więc też może już będzie niedługo widać. Coś tam jest, wiecie, nie mam ciśnienia, nie mam ciśnienia, trochę szkoda, jak tych maluchów rodzi się i ta pani albo tamten rudy pan mają co jeść, a w klatkach nie ma, no ale trudno, no kurczę, no można się trochę podenerwować, ale świat się na tym nie kończy. Mówię, to trochę mnie ta sytuacja ratuje, że ja tych maluchów mam wcześniejszych. Urodzi się coś jeszcze, to fajnie, jak nie, to tam poradzę sobie na tym, co mam. Chociaż nie ukrywam, że tam mam dużo, dużo samczyków, to na czym mi zależało. A tu byłoby fajnie, gdyby ten luty, marzec dał mi trochę dziewczyn, z tego względu, że one wtedy się fajnie zgrają mi terminowo. Marcówki, samice, lutówki są takie idealne do wczesnych zakotów, bo tak jak, no na pewno co zostawię z tych samic sobie do zakotów tych jesiennych, czyli październik, listopad, bo to są naprawdę fajne geny, na których mi bardzo zależy. Ale jeżeli byłby z nimi jakiś problem, chociaż nie ukrywam, że już mam z tyłu głowy to, iż one mają troszeczkę dłuższy ten etap u mnie do przesiedzenia, do pierwszego rozmnożenia, także będę musiał je delikatnie prowadzić. No więc y, Chciałbym coś z marca tych dziewczyn, a jak nie będzie, no to trudno. Na pewno coś z tych mamek, mamek, matek obecnych zostanie jeszcze na ten przyszły sezon, ale docelowo tutaj, jak jest jakaś wolna samica, to ja już tam mam parę osób, którym zależy na tych królikach i już dwie albo trzy ode mnie odjechały. Tamta już praktycznie ma nowy dom, ta siedemdziesiątka jedynka, sześćdziesiątka ósemka także. Także samice, które pierwsze po prostu odchowują maluchy i widzę, że są sprawdzone, są godne dania w drugie ręce, że u mnie te samice się spisały, czyli dwa cztery sześć osiem, dwa cztery siedem jeden, pojechała już sto piętnaście, pojechała czternaście czterdzieści dwa, pojechała czternaście dwadzieścia osiem. To wszystko jechały samice od młodych, które u mnie wychowały i ja wiem, z czystym sercem mogę tego królika dać dalej. Wiem, że nie daję komuś jakiegoś felernego towaru, tylko sztukę, która się sprawdziła i przynajmniej ma takie zalążki, że dalej powinno być również, również dobrze. Na dzisiaj to by było tyle. Tak wygląda sytuacja z klatek rozrodczych na ten moment. Dawajcie znać w komentarzach, bo wiem, że jest nieciekawie w Polsce, więc też chcę sobie porównać to nie tylko informacje od moich znajomych, ale i od nieznajomych, czy u Was też, w zależności w jakim zakątku kraju mieszkacie, jak to się wszystko w tym roku, zwłaszcza u Belgów, bo tak jak wiecie, termondy czy te inne rasy to zupełnie inna bajka, ale jak ktoś hoduje Belgii, jak to u Was wygląda. Dobra, dzięki, to by było na tyle, miłego tygodnia, pozdrawiam, cześć.